Cześć. Dzisiaj powinien przyjść Victorinox Sentinel. Zobaczymy, czy Amazon wysłał to, co trzeba i w jakim stanie. No, pudełko wiadomo. Sentinel czarny. Blokada w dwóch miejscach. Oryginał. Bardzo wygodny, malutki nożyk. Taki wąski. Fajnie leży w dłoni. Z blokadą. Centrowanie dosyć dobre. Nowy. Jeszcze jest olej na zawiasach. Jest ok. Mój nowy zakup. Victorinox Sentinel. Do codziennego EDC. Hej.